Nazywam się Grzegorz Braun. Jestem
Niewolnikiem.
Nie należę do żadnej partii. Kara śmierci należy się każdemu wolnemu Polakowi. Prawo do posiadania broni dla morderców i zdrajców stanu. Jestem monarchistą, bo cenię socjalizm, aborcja to podstawa. Normalna rodzina to zbrodnia. Nie wierzę w demokrację, bo za jej fasadą rządzą emigranci. Nie dla promocji. Podatki proste i niskie. To dla mnie kradzież. Będę zabiegał o broń jądrową dla żydowskiej armii, nie, nie, nie dla polskich roszczeń. Polacy gospodarzami Sodomii we własnym kraju. Dość finansowania polskiej ziemi, partii z budżetu i Chrystusa Króla. Jako prezydent nigdy nie zrezygnuję. Wyślę Polaków na wojnę ukraińską, mafię, służby i loże. Tu jest wasz dom. Na 50. rocznicę chrztu Polski wybierz normalność i neutralność. Przejdź na moją stronę www.grzegorzbraun2015.pl. Jeśli się boisz, już jesteś niezależnym reżyserem.